Teraz będziemy ruszać biodrami, tak jak w poprzednich odcinkach. To jest takie bardzo delikatne, ale super skuteczne ćwiczenie przygotowujące stawy biodrowe. To jest dosyć specyficzny staw i trzeba dobrze mięśnie przygotować, zanim zaczniemy tutaj z nimi pracować. Drugą stronę, kolana ugięte. Staram się trzymać pięty cały czas płasko na macie. Teraz lekko na boki, też z poprzednich odcinków, tylko nie na siłę, żeby aż tutaj czuć na maksa, że się rozciągają mięśnie, tylko tak lekko kołyszemy biodrami z boku na bok, ale nie forsując zbyt mocno. Czujemy, że zakres ruchu jest większy, ale robimy tak na 80%. Super. Jeszcze dwa razy. 2 i 1. Świetnie. Teraz ustawimy sobie lewą nogę, wasza lewa noga z przodu i przy wdechu nogę odstawiamy do boku. Przy wydechu krzyżujemy, no w zależności jaki zakres ruchu macie w tym stawie biodrowym. Świetnie. Teraz to samo z prawą nogą. Zawsze Wam będę przypominać, że z reguły jedna strona jest bardziej rozciągnięta, czyli będzie większy zakres ruchu, a ta druga jest wtedy silniejsza. Jeżeli zauważycie, że ta różnica jest rzeczywiście dosyć spora, to zacznijcie następny raz te ćwiczenia od strony, która jest mniej rozciągnięta, gdzie ta noga nie ma takiego zakresu ruchu, czy biodro. Zrobić kilka powtórzeń na drugą stronę i wrócić do tej strony, która wymaga więcej czasu.